Opatentować, zabezpieczyć.
Hejo, kochani, ja właśnie oglądam Farella.
Diabelski to na pewno będzie ten buldak!
Ok, trochę ściszę, żebyście mnie słyszeli.
Carbonara freeze. Ale wygląda, jakby był makaron.
Oni testują jakieś jedzenie z TikToka, a ja aktualnie gram w Brawl Stars i chciałam wam pokazać, że za chwilę będziemy mieli legendarnego Star Dropa, więc gramy sobie.
Nie, ma być ostro. Ma być ostro na koniec. O! Pogubiłem się, tak?
No i w rankingowe oczywiście, tryb rankingowy. Więc gramy. O nie, no nie lubię piłki nożnej, ale ostatnio strzeliłam 3 gole.
Nie wygląda tak groźnie.
Właśnie. Miało być bardzo słono, a jest średnio słono.
Okej, ja biorę chyba
Nawet nawet.
Ale jest słodko.
No.
Jessie. To jest mój ulubiony skin. Jakby, no.
Nie wygląda tak groźnie jak klasyczny buldak.
Zadymiarz. No i teraz czekamy na innych.
Ładnie, nie? Czemu wy ciągle nawijacie?
O.
No bo bawimy się w challenge, że nie może upaść.
Kto więcej nałoży na widelec.
No okej, gramy. Mamy przeciwko Emz, Edgara i kogoś na pewno.
Okej, mi się udało elegancko nawinąć.
Okej, lecimy. Ej, bo ktoś tu w ogóle nie gra.
Będzie ostre po chwili.
Kurczę, zabili mnie przed metą samą.
Usta już pieką. Kują.
Aha.
Wiedziałem, że nie spadnie.
Ale dla mnie to jest takie znośnie?
Lecimy, lecimy, lecimy.
Ostre czy nieznośnie?
Szczerze? Mniej pikantne chyba od tego płynu strzelającego. Czy nie, Jagoda? Ty oceń, bo ty masz jeszcze niski poziom tolerancji.
Mniej pikantne?
Jestem po chorobie i 3 dni piekło mnie gardło i bolało.
Okej, robimy.
W końcu przestało.
Prawie strzeliłam. Strasznie tak w ogóle nie gram, ale skupiam się i na grze, i na filmie.
Dla mnie ma to dobry smak nawet, bo jest takie słodziutkie.
Właśnie dobry jest smak, ale gdyby nie było ostre.
No i jak nie? Po to jest właśnie buldak.
Okej, daję przed naszą metą, żeby ich zabijali.
Ja właśnie nie rozumiem tego.
Takie kremowe.
Mogliby coś takiego robić właśnie, ale nie ostre.
A damy z tej strony.
To ja wtedy bym to jadła, bo to jest mega dobre.
Następne damy z następnej strony.
Jaka to jest ostrość w skali JJ-kowej?
Siódemeczka.
Jagoda?
No, z 8. Bo przeszło szybciej.
Ja ocenię całe. Niż tamto, nie?
Myślałam, no.
No, no.
Ale takiego buldaka jeszcze nie jadłam. Naprawdę smaczny. I mniej makaron, nie?
Lecimy, lecimy. Nie na moją piłkę.
Tak.
Grubszy taki chyba.
Mhm.
Smaku z 8 bym dał.
Edgar.
No.
8 ostrości, 8 smak.
Ja 9 smak i 8 ostrości.
No i git.
Ja to dokończę.
A my kończymy już ten odcinek.
Tak!
Dziękujemy Wam, że oglądaliście ten odcinek do samego końca i możecie napisać w komentarzu, nie wiem,
Nie, no przecież było.
Mam smaka na buldaka.
mam smaka na buldaka. Wpadajcie na nasze Instagramy i TikToki, linki macie w opisie, a my się żegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Prawie szczeliliśmy.
Elo!
Okej, obiecałam, leci teraz z tej strony. No, dwóch nie można mieć. Ale prawie.
Edgara trzeba zabić. Ja ogólnie nie jestem dobra w Brawl Stars. Zaczęłam w ogóle grać niedawno, bo miałam mega, mega długą przerwę.
Już za 2 dni walentynki, więc przyszedł czas na walentynkowy Pancake Challenge. Dzisiaj sprawdzimy waszą zdolność plastyczną oraz kreatywność.
Aha, będzie remis czy coś?
Przed wami 3 poziomy trudności: easy, medium oraz hard. Za każdym razem, która z was namaluje ładniej pancake'a albo po prostu jakimś cudem będzie miała większe szczęście i ładniej wyjdzie, tak?
Umówmy się, to nie będą ładne pancake'i.
Wygrywa prezent. A prezenty są 3 walentynkowe i razem z Łukaszem je
Walentynkowy?
Nie!
przygotowaliśmy, więc jest o co walczyć. Czas, widzowie, sprawdzić, która z nich jest lepszą walentynką.
Nie!
A wy napiszcie w komentarzu, czy macie już swoją walentynkę, a jeżeli nie macie walentynki, to zostawcie łapkę w górę, a ja zostanę waszą walentynką.
Nie! Nie! Przegraliśmy. -2.
Czas na poziom pierwszy, najłatwiejszy. Możecie otworzyć oczy.
List miłosny!
Jeszcze raz.
Walentynka!
Pisałaś kiedyś do kogoś list miłosny?
Nie zdarzyło mi się chyba.
A ja kiedyś
A ty?
Ale dostałam.
dostałam list miłosny.
A, tu byli adoratorzy?
Tak.
Ale potwory nie znaleźli. Damy radę.
Okej, mamy znowu zadymę, no to biorę Leona.
Macie czas nieograniczony, ale nie można drugi raz zaczynać. Ja tutaj zaraz przyjdę z łukiem, z kątomierzem i będziemy mierzyli, czy rogi są wszystkie równe, tak? W tym liście. 3, 2, 1, start!
No i lecimy.
Dobra, najpierw...
To jest mój w ogóle pierwszy raz, więc ja się nie tłumaczę od razu, ale...
Już kurczę, wywalili mnie.
No nie, w ogóle. Zaczynamy od obrysowania sobie konturu, żeby później...
Justyna, jak ci ręka chodzi.
No bo ja się stresuję, ja nie lubię w ogóle konkurować.
To nie jest na czas, wyluzuj się.
Kurczę, Leona mi zabrali, ale to jest zbiór klejnotów, to ja biorę MS.
Okej. Trochę mnie uspokoiłeś.
Na hiperze.
Ale krzywo mi wyszło.
O.
To się trochę zapycha i nie wiadomo, jak zrobić taką idealną linię.
Trochę tu. Trochę tu.
No,
Dobra, dobra, nie tłumacz się.
Okej, lecimy.
Jagodzie wojowniczek popierduje, że tak powiem.
Takie serce zrobimy.
O, Justyna!
Nawet mi wyszło.
Nawet krzywo ci wyszło, no.
Krzywo?
Trochę krzywo.
O nie.
Uwaga, czas na Jagodę.
To jest takie stresujące! Dobra, w środku jest jeszcze... Aha, wypełnienie niebieskie, więc to też trzeba obrysować na niebiesko, na czarno. Czekaj, jak to?
Co to Jagoda tworzy? Dobra, dobra, udało jej się. A, tak to rozegrałaś, no dobra.
Tak, tylko że...
Tak.
Kurczaki. Dobra, lecimy dalej. Nie ma co się załamywać, tak?
Tak.
Ja ci podpowiem, Jagoda, serce dokończ.
Nie ma